W swojej książce Tylko miłość sprawia cuda ewangelista Czawda opisuje taką historię. W tym czasie człowiek, którego poznałem na jednym ze spotkań modlitewnych, Galen Carr, opowiedział mi historię pewnego chłopca. Jego rodzice uczęszczali do kościoła metodystycznego, w którym ten właśnie mój znajomy pełnił funkcję starszego. Chłopiec miał cztery lata, cierpiał na wrodzoną wadę serca. Jego stan był poważny i wymagał przeprowadzenia operacji na otwartym sercu. Dzisiaj ten rodzaj operacji przeprowadzany na sercach małych dzieci jest powszechnie stosowany. Wtedy było to jednak nowe i bardzo ryzykowne przedsięwzięcie. Chłopcu nie dawano szans na przeżycie. Jego rodzice słyszeli o mnie i postanowili poprosić, abym pomodlił się o ich syna. Nie oczekiwali, że pomodlę się razem z ich synem w szpitalu. Poprosili, abym na tym spotkaniu modlitewnym pomodlił się dla niego, za niego. Dlatego zrobiłem to od razu. W tej samej chwili, w której zacząłem się modlić, otrzymałem wizję od Pana. Nie był to jedynie obraz pojawiający się w moim umyśle. Miałem otwarte oczy, zobaczyłem Jezusa dokładnie tak samo jak w czasie moich dwóch poprzednich spotkań z Nim. Tym razem jednak trzymał On w ramionach małe dziecko. Zauważyłem, że dał komuś ręką ledwie widoczny sygnał. W kontekście tej wizji wiedziałem, że nakazywał rozpoczęcie muzyki. Po chwili zaczął tańczyć. Tańcząc okręcał się dookoła, jednocześnie śmiał się radośnie i przyciskał do piersi chłopczyka, który również się śmiał. Nie słyszałem muzyki, ale przez kilka minut obserwowałem, jak razem tańczą się i śmieją radośnie. Potem wizja się skończyła. Zupełnie nie wiedziałem, jak powinienem interpretować ten obraz. Czy wizja oznaczała zapowiedź uzdrowienia chłopca? Czy był to raczej obraz przedstawiający Jezusa przyjmującego chłopca w niebie? Postanowiłem nie interpretować tego, co zobaczyłem. Opowiedziałem znajomemu o wszystkim, co widziałem i prosiłem, aby powtórzył to rodzicom chłopca. Całe to zdarzenie miało miejsce we wtorek. W piątek, kilka dni później, chłopiec zmarł. Wiadomość o jego śmierci bardzo mnie zasmuciła. Z całego serca współczułem jego rodzicom. Jego rodzice zaprosili mnie na pogrzeb. Dopiero wtedy ich poznałem. Mimo tak ogromnej straty wydawali się rozpromienieni. Uścisnęli mnie i powiedzieli: chcemy, żebyś wiedział, że tylko dzięki twojej wizji jesteśmy w stanie przejść przez to wszystko. Kilka dni później przybyłem na spotkanie organizowane w ich domu. Pragnęli, abym opowiedział znajomym o tym, co zobaczyłem, kiedy modliłem się za ich chłopca. Kiedy to zrobiłem, ojciec zmarłego chłopca wstał i powiedział: chciałbym wam wszystkim o czymś opowiedzieć. Jak wiecie, nasz chłopiec urodził się z poważną wadą serca. W związku z czym nie mógł robić tego, co inne dzieci. Całymi dniami leżał w łóżku i czekał na powrót taty. Kiedy wracałem, włączałem jego ulubioną muzykę, brałem go na ręce i tańczyłem z nim po całym domu. Zawsze się wtedy śmialiśmy. To była jego ulubiona część dnia, moja też. Nigdy nie mówiłem o tym Czawdzie, czyli temu ewangeliście, autorowi tej książki. Kiedy usłyszeliśmy o jego wizji, od razu wiedzieliśmy, co to oznacza. Wiedzieliśmy, że nasz synek odszedł do Pana. Jezus przyjął go w tym miejscu, w którym my go zostawiliśmy. Tylko z tego powodu jesteśmy w stanie poradzić sobie z tragiczną sytuacją.
Wierzcie mi, w pokoju nie było jednej pary suchych oczu. Tego wieczoru Pan nauczył mnie kolejnej ważnej lekcji. Kiedy modlimy się o uzdrowienie, nie zawsze otrzymujemy taką odpowiedź, jaką byśmy sobie życzyli. Jednak w każdym przypadku możemy zaufać Jezusowi. Możemy powierzyć Mu swoje troski, ponieważ wiemy, że Jego mądrość i miłość są nieskończenie większe niż nasze. Ja też się wzruszyłem, nawet popłakałem. Nie tylko dlatego, że historia jest wzruszająca, ale kiedy moja żona była w ciąży, to okazało się, że nasz syn nie ma przegrody w sercu. Całą tą historię opowiadałem kilka razy, więc tylko w skrócie powiem. I kiedy pastor Mirek Szatkowski modlił się nad, nad nim, czuł takie Boże prowadzenie, żeby pomodlić się prostą modlitwą. Ojcze, w imieniu Jezusa stwórz to, co nie jest stworzone. I Bóg uczynił stwórczy cud. Dzisiaj mamy zdrowego nastolatka o zdrowym sercu. A dlaczego przeczytałem tą historię? Ponieważ czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i czytamy taki fragment. Jezus opuszczał właśnie dom przełożonego synagogi, co wspominaliśmy wczoraj, gdzie uczynił cud wskrzeszenia z martwych. Gdy zjawili się dwaj niewidomi, którzy za nim szli, wołali: Synu Dawida, zmiłuj się nad nami. Szli tak za nim aż do domu, gdzie się zatrzymał. On zaś dopiero tam ich zapytał: Czy wierzycie, że mogę wam przywrócić wzrok? Tak, panie, wierzymy, odpowiedzieli. Wtedy położył im ręce na oczach i rzekł: Niech tak będzie, jak wierzycie. I nagle ślepi przejrzeli. I choć Jezus zabronił im mówić o tym, co komukolwiek, oni rozgłosili to zaraz po całym mieście. Odchodząc stamtąd, Jezus spotkał człowieka, który nie potrafił mówić, gdyż zawładnął nim demon. Gdy Jezus wypędził demona, człowiek ten od razu odzyskał zdolność mówienia. Obecni tam ludzie nie mogli wyjść z podziwu. Jak długo żyjemy, nigdy nie widzieliśmy czegoś podobnego, wykrzykiwali. Lecz faryzeusze rzekli, wypędza demony dlatego, że sam jest opętany przez szatana, władcę demonów. I co oznaczają te dwa uzdrowienia? Pierwsze uzdrowienie niewidomych, to wiadomo, ktoś nie widział, zaczyna <laughs> widzieć. Natomiast co to znaczy dla nas? Że kiedy, tak ci rodzice tego dziecka, kiedy ograniczamy naszą rzeczywistość tylko do życia tu na ziemi, to będą takie tragedie, których nic nie wytłumaczy. A kiedy patrzymy na to z perspektywy wieczności, tak jak oni popatrzyli na śmierć swojego syna, to odzyskujemy ten duchowy, właściwe spojrzenie na życie. Nie z perspektywy tej strony, tych kilkudziesięciu lat ziemskich, ale z perspektywy Boga i całej wieczności. A co może dla nas oznaczać ten niemowa, który został związany przez złego ducha i nie mógł mówić? Czasami e, cały problem w relacjach bierze się stąd, że nie sygnalizujemy, nie mówimy, gdy ktoś przekracza nasze granice, albo odwrotnie, nie doceniamy ludzi, nie chwalimy ich, albo nie komunikujemy tego, co jest dla nas ważne. Brak rozmowy na ważne tematy to jest patologia.
Kiedy uczyłem się pracować z ludźmi współuzależnionymi, to jeden z ludzi, który był naszym wykładowcą, powiedział tak: wiecie, jak się mierzy patologię w związku? Czyli, że związek funkcjonuje źle, czy to będą dwie osoby, czy to będzie jakaś grupa, czy to będzie yy, większa ilość osób. Patologię mierzy się w ten sposób ilością ważnych tematów, na które się nie rozmawia. Czyli jeżeli jesteśmy w pracy i nie rozmawiamy o religii i o polityce, to może być w porządku. Ale jeżeli w pracy robimy jakiś projekt i czegoś i coś ważnego w tym projekcie, ktoś na przykład systematycznie zawala, a inni tego nie sygnalizują, to to jest patologia. Kiedy dwoje ludzi poznaje się albo żyje w małżeństwie i coś jest nie tak i nie sygnalizują tego, to jest patologia. I odwrotnie, patologią jest to, kiedy widzimy, jak ktoś coś robi fajnego, a nie doceniamy go, czy to będzie w pracy, czy to będzie w związku, czy to będzie w kościele. A więc patologia często wiąże się z tym, z naszą mową. Kiedy ludzie mówią, ktoś mnie poranił, poranił, poranili mnie w związku, poranili mnie w kościele, poranili mnie w pracy, to nie mają na myśli, że ktoś wziął nóż i ich poranił, tylko słowa ich zraniły. A więc czasami nasza mowa, to, że nie mówimy rzeczy, które nas bolą, albo nie mówimy rzeczy dobrych o innych, to jest właśnie też działanie złego ducha. Nie wprost, że on opanowuje nasz aparat mowy, bardziej, że on podsyła nam takie myślenie, w którym mówisz, a ja tam się nie liczę, nie warto, żebym mówił o swoim, albo my nie widzimy w ogóle, że ktoś coś dla nas robi i nie dziękujemy za to. Więc Jezus, tutaj pokazywałem wiele aspektów, Jezus naprawdę chce zająć się całym naszym życiem, chce dać nam moc do tego, żebyśmy robili rzeczy, które są właściwe, pożyteczne dla nas i dla innych. Jezu, dziękujemy Ci, że jesteś wczoraj i dziś ten sam także na wieki, że masz wszelką moc i wszelką władzę na niebie i na ziemi, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, że dla Ciebie wszystko jest łatwe, wszystko jest proste i wszystko jest możliwe. Jezu, dziękujemy Ci za to i niech Twój Duch Święty uczy nas żyć zgodnie z Twoją wolą. Amen.